Ahoj, przygodo po raz któryś.
Dziesiąty.
No dobrze, to zacznijmy room tour. E, jesteśmy w takim em, jakby pensjonacie, można by to powiedzieć, e, w którym mamy tutaj właśnie swój pokój e, z małą e, kucheneczką taką. Jest ekspres do kawy, lodówka. Nawet dostaliśmy owocki i jakieś ciasteczka, więc jest bardzo, bardzo miło. Bardzo w stylu Byron Bay. Siemka. E, w pokoju mamy też toaletę, ale na zewnątrz mamy też swoją taką prywatną, zewnętrzną łazienkę. A co to, Marcin, przyniosłeś?
Coś na orzeźwienie.
No więc przyjechaliśmy do Byron Bay. E, już co prawda tutaj kiedyś byliśmy w okolicach. Na samym początku, jak przeprowadziliśmy się do Australii, więc w sumie jeszcze nie ogarnialiśmy co i jak. E, I bardzo nam się podobało, więc postanowiliśmy wrócić, zwłaszcza że teraz przez sytuację pandemiczną trochę baliśmy się opuszczać stan, bo już no, musieliśmy ostatnio odwoływać fajne wyjazdy. E, ale będziemy troszeczkę inaczej tym razem podróżować. I dzisiaj korzystamy z przepięknej pogody, więc od razu prosto poszliśmy na basen, bo wygląda na to, że w okolicach Byron Bay będzie cyklon. <laughs> My tu mamy szczęście, nie? I od jutra chyba mo- może padać przez większość dni. Także siedzimy nad basenem, wygrzewamy się, a od jutra może troszkę właśnie więcej Byron Bay i okolic. I będziemy też w Hinterlandach, czyli w górach tutaj wokół Byron Bay i w buszu.
A widzę, że ty już się poczułaś jak u siebie w domu.
No. A co źle?
Co dorwałaś?
Ciastko.
Chyba świąteczne panettone.
Jest to, tak, włoskie. Nie wiem, jak to się czyta.
Włoskie czy australijskie? To już jest bardziej australijskie.
Nie no, włoskie.
Ale w każdym, w każdym sklepie na święta tego było masę.
Mhm. To prawda, to prawda. Wszędzie można było e, je kupić lub zamówić.
No dobra.
Ale Australia w sumie tak ma, że zapożycza wiele tradycji z różnych zakątków świata i wychodzi z tego ciekawy miks czasami.
Ciekawe dlaczego.
Wróciliśmy z zakupów i robimy kolację, sałatkę grecką. Czy my nie robimy sałatki greckiej w każdym vlogu ostatnio?
Nie.
Nie? Okej. To dobrze, bo jemy ją bardzo często. <laughs>
Jeszcze nie są na YouTubie.
Ach, te lato w Australii, takie piękne, takie słoneczne, takie bezpieczne. Oglądamy sobie właśnie surferów, jak surfują na tych wielkich falach. Też wielkich, no duże są, nie? Ostatnio jak byliśmy tutaj, to w ogóle dużo, dużo mniejsze były. I super jest fajny klimat, bo jest tak dużo ludzi, którzy po prostu sobie siedzą i oglądają, jak taka publiczność, klaszczą, jak się komuś coś uda fajnego. Mega, bardzo, bardzo fajnie.
To jest lepsze niż kino, nie? Jeszcze kawa do tego.
Tak, no. I niby pogoda nie jest za piękna, ale jak wyjdzie słońce, to też mocno grzeje.
Mega grzeje. Nawet jak jest schowany, to grzeje.
No. I właśnie tak stwierdziliśmy, że jest dużo, dużo lepiej niż na przykład na takim Bondi, bo tam ci ludzie są słabi <laughs> raczej.
Tak.
A tutaj to po prostu takie prosy,
Tak, widać, że, widać, że na Bondi, okej, trochę jest takich dobrych gości, ale dużo jest takich pozerów, którzy
którzy się uczą albo po prostu chcą posurfować na Bondi.
no albo, albo są pozerami i przyjechali <laughs>
Możliwe, że my też kiedyś tacy będziemy. <laughs> Jak będziemy próbować surfingu.
nie z moją kontuzją.
Ciężko się oderwać. Powinniśmy już iść, bo nam się parking kończy, a
Już się skończył.
no to zwijamy się. <laughs> Byron Bay to też w ogóle taka boho stolica Australii, można by powiedzieć. I jest mnóstwo takich sklepów z takimi tatałaszkami tego typu. <laughs> Naprawdę jest ich bardzo dużo, albo z wystrojem wnętrz. Właśnie.
Ojej, nagrywam w samochodzie, bo na zewnątrz po prostu nie sposób nagrywać, tak wieje. W międzyczasie pojechaliśmy sobie na plażę, troszeczkę tak z boku Byron Bay i Belongil.
Plaża nazywa się Belongil Beach. Tak.
I jest e, mega. Naprawdę, chyba najładniejsza tutaj w okolicy, jaką widziałam.
Ciekawostka, kilometr dalej, na tej samej Belongil Beach, tak kilometr, może półtorej, jest plaża, gdzie jakiekolwiek ciuchy są opcjonalne.
Półtorej. <laughs> Wiem, co chcesz powiedzieć. Opcjonalne. Plaża nudystów. Ale jest właśnie wyznaczona strefa e, i nie można się poza tą strefą opalać nago. Mm, pojedziemy tam?
Pojedziemy tam. Chyba YouTube nie, nie pozwoli nam wrzucić tego kontentu.
Ale chyba nie będziemy nagrywać tylko.
No.
<laughs> A z czym, Marcin, jesz frytki? Co tu masz?
A ty mówisz do mnie?
Tak, mówię do ciebie.
A jakie pytanie?
Z, z czym jesz frytki? Co to, to czerwone?
Zdawałoby się, że to jest ketchup, ale to nie jest ketchup, to jest tomato sauce.
Dokładnie. W Australii ketchup to jest tomato sauce i trzeba o tym pamiętać. Normalnie ketchup taki, który się kupuje w sklepie, nazywa się tomato sauce. W każdym menu jest tomato sauce i oni tak mówią właśnie.
Ale ciekawsza rzecz jest taka, że jemy rekina. Baby sharka, naprawdę.
Gummy sharka. <laughs> I jak smakuje ci?
Bardzo.
Bardzo dobry. Delikatny smak ma bardzo.
A to co ty tam tak niesiesz?
To jest y, banksja. Po tym jak już wypuściła swoje, przekwitła i wypuściła swoje nasionka. Bardzo ładna roślina australijska. Jak kwitnie, to wygląda jak szczotka do butelek. Bardzo lubię ten kształt.
Do butelek?
Leżało na e, drodze. Nie zrywałam tego sama.
Do, do, bu- do butelek czy do toalety?
Do butelek bardziej. E, a w ogóle co z tego? Robi się takie naturalne waporyzatory, tak to można nazwać, takie jakby kominki do ole- olejków eterycznych. I jest tego sporo w sklepach z pamiątkami australijskimi. Ciekawa bardzo roślina. Tutaj gdzieś leciała kukabura przed chwilą. Próbuję je wypatrzyć.
Przecież nawet ją słychać.
Jutro jedziemy właśnie w góry, tak jak wcześniej już wspominałam, i będziemy przekraczać granice stanu. No a przez tą sytuację, która teraz jest e, pandemiczną, <laughs> to musimy wykonać test, e, albo P C R, albo ten taki rapid test.
No i właśnie mam tutaj w ręku zestaw do zrobienia, zrobienia testu i to nie są tanie rzeczy. W ogóle w całej Australii, tak jak wcześniej brakowało szczepionek, tak teraz brakuje właśnie tych testów i są wszędzie wykupione. My to kupiliśmy już jakiś czas temu. E, mieliśmy nosa, dosłownie, <laughs> do tego, żeby to kupić na wszelki wypadek, więc nie musieliśmy jeździć i szukać, ale podejrzewam, żebyśmy musieli chyba zjeździć całe miasto, żeby znaleźć je. No, swoją drogą premier powiedział, że nie, nie będzie dofinansowywał tych testów, bo nie może być wszystko za darmo. Dosłownie tak powiedział, więc tak, czasami w Australii bywa i tak.
Witamy w Australii, dziki kapitalizm.
<laughs> Tak, dokładnie. Tutaj naprawdę krajem rządzi kapitalizm, ale dobrze. Nie, nie schodźmy w te, na te tory. Pora zrobić test. Dzień dobry. Właśnie wyjechaliśmy z Byron Bay i będziemy zahaczać taką miejscowość, która się nazywa Gold Coast. To jest chyba ulubiona miejscowość Marcina, <laughs> która słynie z plaż. Taki, hmm, jak to porównać z czymś klimatem w Polsce albo gdzieś w Europie? Rimini takie? Taki kurort dla młodych ludzi. No jest trochę kiczowato tam.
Nie jest kiczowato, wcale nie jest kiczowato.
<laughs> No nie no, tam ta część taka, taka główna część Surfers Paradise jest troszeczkę taka właśnie, że tam są jakieś kluby i tak dalej.
Co ty Zajebiście, zaraz nagramy to będziesz to co chodzi.
Jest głośno na ulicach bardzo. Ale mi też się podobało, jak tam byliśmy. Akurat wiecie, no my jesteśmy w Australii w czasie, w czasach kowida, więc jest mniej ludzi niż normalnie. Więc może to też nam trochę e, polepsza obraz. Właśnie stoimy w koreczku przed granicą z Queensland e, i chyba będziemy mieć kontrolę, bo żeby wjechać do Queensland trzeba było zaaplikować o taki entry pass, gdzie się właśnie podawało wszystkie dane odnośnie kowida, czy się jest zaszczepionym, czy się ma certyfikat covidowy i czy się zrobiło test w ciągu ostatnich siedemdziesięciu dwóch godzin.
To są...
No i zobaczymy. Wygląda na to, że chyba jednak będą kontrole. Myśleliśmy, że nie. Pan policjant ma chyba czytnik Q R kodów w oczach, bo tylko spojrzał na niego.
Nie, no, żenujące.
<laughs> Spojrzał na niego i powiedział, że jest okej. Stwierdziliśmy, że jest zbyt piękna pogoda, żeby nie pójść na plażę, więc jesteśmy na Currumbin i jest super słonecznie, tylko no wietrznie bardzo. I plaża jest zamknięta, więc nie można się za bardzo kąpać.
Przypominam, że jest cyklon, więc słowo słonecznie jest ważne przez jakieś pięć minut.
Tak, Marcin pokazuje chmury, które nadciągają. Tam już chyba pada w ogóle.
O nie! I dobra, co robimy?
Dzień na plaży, nie? Za moimi plecami jest Tumbun, zwany również najpiękniejszym szlakiem świata. A wprost przede mną, proszę bardzo, piękny, w całej okazałości skyline Gold Coastu.
Zwany najpiękniejszym miastem świata.
Zwany najpiękniejszym miastem świata. Wow, czy ty to słyszysz?
Tak, słyszę. Super. Weź tak do korony drzew.